Dzień dobry, cześć, siemanko, witam wszystkich. Na pamiątka walczą o życie z Ursem Kalecińskim i Majkiem Cieślą. Mariusz Tomczuk oraz trener Marcin Marcin Zieliński walczą łapy budując i, i za chwilkę dowiemy się i zobaczymy i ocenię to, jak wyglądał ten trening, czego mogliśmy się dowiedzieć nowego od Ursa i od Majka oraz dowiemy się, jak czy i czy przetrwali właśnie owe wyzwanie.
Pompa sama się zrobi, ale się czuję, że będzie dobrze. Bo ja mam taki dzień, taki jestem podekscytowany, najedzony.
Mariusz jest podekscytowany, najedzony. No, zobaczymy za chwilkę, czy, czy będzie to wyglądało aż tak z uśmiechem na twarzy.
Nie musiałem lecieć pięćset kilometrów i iść na trening od razu, to uwielbiam taki stan. Wyspany, najedzony, jeszcze moja idealna godzina. I teraz jestem gotowy do, do pompowania.
Wszystko jest gotowe, wszystko, Mariusz jest gotowy, panowie są gotowi. Tutaj mamy całą czwórkę. Parę informacji, zanim zaczniemy. Urs przede wszystkim, bo on, bo to będzie trening jego nowym systemem. Nowy system, który rozpisał mu um, Martin Fitzwater i Brett Wilkin. Oni we dwóch tam działali na tym. Z tego co wiem, bardziej Martin działa nad planami treningowymi niż Brett. I e, Urs jako priorytet w swojej sylwetce ma łapy. Więc tutaj do tej pory trenował systemem bardziej niższej objętości, a tu zobaczymy wiele, wiele, wiele dodatków. Zresztą za chwilkę będziemy to komentować, zobaczymy, jak sobie panowie poradzili, ale naprawdę zupełnie inne podejście i czasami trzeba to zmienić, jeżeli chodzi o trening łap. Jak wiemy, Urs top trzy, mister Olympia Classic, Mike Cieśla, topowy zawodnik, jeżeli chodzi o super ciężką, no i nasz Mariusz Tomczuk, który startował w Stanach, też wypadał bardzo dobrze, i Marcin, który będzie walczył o kartę Pro w dwa tysiące dwudziestym czwartym, już zapowiadał, że przygotowuje się do startów.
Ma- Mariusz Tomczuk.
I tutaj przewijmy sobie od razu do e, czwartej minuty, bo sobie pozaznaczałem, jak zwykle pozapisywałem.
Barki i łapy. Arms and shoulders. Yeah.
Urs ma w Polsce...
Barki i
Czyli dzisiaj będą robili właśnie barki i łapy, a właściwie łapy i barki, bo barki będą na sam koniec. Dość duża objętość.
łapy. Ja ćwiczę.
Urs ma w Polsce, Urs ma w Polsce wielu fanów, ale jeszcze nie poznaliście go nigdy z tej strony, z, ze strony polskiego YouTube'a.
Ćwiczę.
Także my dzisiaj mamy tą przyjemność jako nieliczni w Polsce, że możemy go gościć dzisiaj na treningu.
To jest bardzo fajne, co Mariusz powiedział, bo ja wam powiem, jak mogłem trenować z Samsonem, to ja się czułem naprawdę wyróżniony. I tutaj tak samo, ja To jest jakbyście się spotkali swojego wielkiego idola, którego oglądaliście w telewizji za każdym razem i macie takie wow, co mu powiedzieć. I to wiesz, wiecie, my jesteśmy też takimi pasjonatami, zapatrzeni jesteśmy w tych zawodników, no dążymy do tego poziomu, nawet jeżeli nigdy do tego nie dojdziemy, to i tak i tak chcemy do tego dojść i staramy się i uczymy się od nich, a możliwość właśnie treningu, rozmowy, bo wiadomo, nie wszystko jest na kamerze, pamiętajcie o tym, że dużo, dużo smaczków na pewno Mariusz i Marcin wyciągnęli dla siebie, jeżeli chodzi o trening z Ursem i to jest naprawdę wyróżnienie, że oni mogą, że właśnie firma fitness Authority, oczywiście zapraszam na ich kanał, <clears throat> jeżeli chodzi o cały materiał, jakbyście chcieli obejrzeć, umożliwia im wyjazdy takie jak do Dubaju, gdzie mogą się spotkać z topką, topką, topek, po prostu no zobaczyć wszystkich swoich idoli, no i robić materiały dla nas.
Uwagę, co teraz robisz w ogóle?
Teraz mam taki regeneracja, regeneracja.
Czyli bawisz się.
Ja.
Just fun.
Okres regeneracji u zawodników takich jak Urs nie zawsze wygląda na zasadzie, nazwijmy to tak, to jest taki, ja nie lubię tego stwierdzenia z jednej <laughs> strony, bo to jest health phase, health phase, no to jest dojście do ładu, trochę wyczyszczenie się, jeżeli chodzi o okresie pomiędzystartowym. Jak wiemy, Urs ma tylko bardzo małą przerwę i małą lukę tutaj, bo będzie startował niedługo na Arnoldzie, więc po prostu zszedł sobie ze środków, prawdopodobnie, nie wiem, bo nie, nie, nie pytałem go i zresztą nie obchodzi mnie to szczerze, ale tak to brzmi, bo trenuje nadal niesamowicie ciężko, jak zobaczycie, i jego celem obecnie jest po prostu regeneracja. I to, co powiedziałem, bardzo dużo tutaj jest wprowadzonych, pokażę Wam technik e, intensyfikujących, takich jak na przykład wydłużenie.
Dann, ja.
On stretch.
Okay.
On unten.
Unten durch und oben halt.
Okay. Let me Stein?
Und bleib aufrecht bei dem Satz.
Ja. Aha. Okej.
Widzicie, robią wydłużenie w zatrzymaniu i to jest kolejna rzecz, którą warto spróbować. Wiele osób właśnie zmaga się z łapami, ma z tym problem, a albo robi je na odwal na sam koniec treningu, albo zrobi je po prostu o tak, albo powie, że ma słaby gen, tak samo jak do łydek i nie będzie ich w ogóle robiła, albo no podejdzie do tego. No, niewiele osób ma po prostu genetykę, jeżeli chodzi o łapy. I tutaj Urs kombinuje, żeby właśnie dogonić tych, który, którzy mają lepsze predyspozycje, czyli Ramona czy Sibuma, bo tylko oni są przed nim. No i właśnie wprowadza takie rzeczy. Potem będą dropsety, będą techniki takie jak mm, zatrzymania, będą wydłużania fazy jednej i drugiej, także w napięciu i w rozciągnięciu będą działać. Będą działać tak samo, jeżeli chodzi o pełne rozciągnięcie, pełne napięcie, tam wszystko będzie bardzo mocno wydłużone. Różnice między zawodnikami z Olimpii, top Olimpii, a prosami albo osobami, które są blisko pro.
Polski sam mięsień, nie?
Dlatego teraz widzimy, e, jaka jest różnica między zawodnikami a top e, na Olimpii. Tam gdzieś mięśnie jakiś doklejony, nie wiadomo skąd.
I to jest to, co wspomniałem wcześniej. Oni mają takie punkty, które nie widzimy ich tak naprawdę, które, które my możemy u siebie nigdy nie możemy, możemy ich nie dostrzec. A u nich możemy zobaczyć właśnie te punkty, które no, są doklejeni, że tak to nazwę, z innej gliny, szczególnie klasycy, którzy mają limit, a wyglądają no, jak wyglądają, tak, no, jak figurki, jak takie małe flex wheelery. No właściwie flex wheeler myślę, że byłyby bardzo blisko limitu i mógłby tam powalczyć, chociaż e, czy tak czy siak wszyscy pamiętamy Flexa, tak najlepszą wersję, chyba tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi rok. E, kolejna, jeżeli chodzi o różnicę, bo tutaj chciałbym to troszeczkę wydłużyć i rozwinąć temat, bo czytałem komentarze, jeżeli chodzi o mm, pewne mm, wypowiedzi i tutaj chciałbym rozwinąć, jeżeli chodzi o podejście pro i naukę.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Dasz radę. Keep going. Perfect.
Wow.
Ah, fuck.
Majka, u nas ludzie, my robimy czasem dwanaście ruchów i mówimy, ała, i piecze już starczy, nie?
Kurwa, no.
A tutaj chłop, kurwa, trzy minuty chyba napierdzielał, nie?
No, u nas tak samo jest. Tak samo jest na zdjęciach, no.
Ja pierdzielę. It's crazy, crazy.
I teraz ja nie rozumiem jednego. W Polsce trenuje się lżej, w Polsce trenuje się słabiej. Są partie, na które Maniek musi nałożyć naprawdę dużo, dużo, dużo więcej niż łapy. To nie jest jego priorytet. Po pierwsze, ja go nie bronię, od razu powiem. E, tylko mówię wam, jak to może wyglądać u wielu zawodników. Druga rzecz jest taka, że ma opcję potrenowania i zobaczenia, jak trenuje topka i nauki. To tak jakbym ja, albo inaczej, osoba totalnie początkująca dostała opcję trenowania z kimś, kto jest mistrzem Polski. To są poziomy. Jeżeli on może z tego korzystać, jeżeli widzimy, to nie rozumiem takiej krytyki typowej, że o, to się różni. Może właśnie teraz będzie jeszcze większy i zamiast pomyśleć na zasadzie, kurde, fajnie, że ten Tomczuk właśnie poczuł ten ból, którego nie czuł do tej pory. I tutaj też Mike za chwilę wypowie się, czy da się trenować tak ciągle i dlaczego tak bądź nie, ale kurczę, ten Tomczuk, czy ten Zieliński, czy ten Czechowicz, czy ten Wolski poczuli właśnie, jak trenują zawodnicy takiej, tacy największej rangi i może właśnie teraz zrobią jeszcze kolejny krok. Zamiast propsować to, to cały czas jedziemy i szukamy negatywów. Naprawdę uśmiechnijmy się i szukajmy pozytywów, bo, bo tu o to, to w tym chodzi. O to, po to są też, też materiały i tutaj o pytanie jest często, albo też widziałem w komentarzach, że to nie jest trening dla naturali.
Naprawdę? No, wchodzimy na materiał, w którym trenuje top trzy kulturystyki światowej. I mówimy, że to nie jest trening dla naturali. Takie w stylu, chcemy medal za to, czy jaki ma sens ten <laughs> komentarz, bo nie ma żadnego sensu. To tak jakbym ja na, wiecie, na środkach wszedł i, i do, do, nie wiem, do piłkarza i powiedział, że to nie jest trening dla mnie. No nie, no są poziomy, które tak zmęczenia i tak dalej, których nie możemy doprowadzić, będąc bez dodatkowego dopingu, a z drugiej strony może właśnie dla ciebie będzie to super wyjście. Może właśnie dojechanie się w tej partii będzie jedyną opcją rozwoju. Więc nie da się powiedzieć, że tak tylko o nie i kropka, nie i, bo tak badania mówią. Nie zawsze te badania są odpowiednie. I tak jak mówię, naprawdę propsy, że panowie mogą sobie potrenować z najlepszymi, tak?
Nie?
Tak.
Mike, czy takim systemem treningowym można trenować co tydzień?
Jak nie? Pewnie, że tak.
Wiesz co, nie, mi, nie, nie, mi się wydaje, że nie. Też ogólnie, jak jesteś sam, no kurwa, jak chcesz tak trenować?
Nie, nie ma
No bez szans.
Za każdym razem, jak trenujesz z kimś, z kimś lepszym, to ten ktoś pchnie cię, nawet nie lepszym, a często mamy taką rywalizację. Ja pamiętam, na pewno wy wszyscy, którzy trenowaliście, szliście i wyciskanie na ławie, to był najlepszy przykład. On wycisnął sto, ja muszę wycisnąć tą stówę, sto dwa i pół, ja muszę, kurczę, te sto pięć. I to jest to samo tutaj, rywalizacja, on to coś tutaj, tu sztabkę, tu większe powtórzenie. I to zawsze ta walka między sobą, walka oczywiście w cudzysłowie, zawsze pchnie nas do przodu. I no to, że mogli to poczuć i skąd wiecie, że Urs właśnie nie poczuł też takiego treningu, bo tutaj nie ma wypowiedzi Ursa, na jego kanale możecie zobaczyć. Skąd wiecie, że Urs właśnie nie poczuł też czegoś nowego i nie przeszedł na następny poziom? Kto wie, Urs tak naprawdę tym sposobem trenuje dopiero dwa tygodnie czy trzy, bo o tym mówił, dopiero teraz dostał ten plan treningowy od Martina. A pamiętajcie o jednym, gdy macie aspekt taki, dostajecie nowy plan, to jest zawsze nowy bodziec, nowy ogień, nowa motywacja i zawsze chce się bardziej, zawsze chce się mocniej, więc nie wiemy, czy to wcześniej nie wyglądało też na zasadzie dwóch serii do domu. I może intensywność była tak samo wysoka, ale były tylko dwie serie. Tutaj na łapy mają X X X serii, do tego wydłużenia, do tego, no zobaczycie na koniec, ile ten trening cały trwał, a tu mamy tylko czterdzieści dziewięć minut nagrane.
Nie, nie wskoczysz na taki level.
Nie da się.
A
Nie da się.
Nie da.
ktoś musi cię przypilnować, stanąć, nie podać, zmniejszyć, docisnąć.
Tak, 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 nie. Nie da się. Wiesz, mo może samemu jeszcze przytrzymasz parę sekund na dole.
No i tak jak wiecie, podejście do, ogólnie do pomocy. No i tutaj taki wisienka materiału, co to jest centralny układ.
Co, jeżeli twój układ nerwowy?
Co to?
Co to?
Tutaj wszyscy wiecie, znaczy dużo osób wzięło to na poważnie, że co to, że on nie wie, że on tak jakby nie uznaje tego. Urs to uznaje. Urs to jest tak mądry, młody facet, który wie dokładnie, co to jest układ nerwowy, który działa ze Stefanem, Stefan Kienzl, Boss of Outlaw, który naprawdę on, jeżeli chodzi o fatigue management, czyli o ogólne rozumienie zmęczenia, bardzo mądrze do tego podchodzi, wie kiedy uciąć cardio, dodać kalorie i tutaj też Urs wspomni o tym, co do kalorii.
To po hiszpańsku?
Aha, okej. Okay.
Co to deload?
To my boy, my boy.
Co to?
Przemęczenie.
Nie ma, kurwa.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, kurwa.
Widzicie?
Okej, nieważne, trenujemy.
Dostaniesz on Sunday dostaniesz pierogi i wtedy.
Aha.
No, dostaniesz więcej jedzenia, czyli jeżeli jesteś na nadwyżce kalorycznej, to możesz ten trening wykonywać. Jeżeli jesteś na deficycie, no to raczej, uwierzcie mi, takie treningi nie będą prowadziły w stu procentach i myślę, że to się zmienia u Ursa, tak samo on wie, on jednego dnia czuje się jak kupa, to okej, zrobię ten trening, ale nie będę koniecznie forsował się do takiego stopnia. Czuję się zajebiście, pospałem, dojechałem i tak dalej, miałem dobry, dobrą noc, nic mnie nie zestresowało, no to jadę, jadę ogień. I pamiętajcie jeszcze jedną rzecz, przed kamerą często, o, przed kamerą często wiele osób się stara o wiele bardziej, a po, ale potem wrócić i powtarzać to cały czas, to jest zupełnie coś innego, zupełnie cały czas um, powtarzanie tego, no ja nie, nie ujmuję Ursowi, no bo są poziomy do tego, ale też pamiętajcie, wiecie co najbardziej różni e, nas od, e, to co Damian powiedział, od pro takich typowych, topowych, to jest po prostu to, jak się urodziliśmy. To, jakich mamy dziadków, rodziców, kod genetyczny.
trzydzieści kilo, a musi dojebać na sto dwa, sto
Yeah.
Ja wiem, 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 wiem.
trzy kilo, no to on już będzie sto trzydzieści?
No tutaj mówię, rozmowa na temat, Mike mówi, ile Urs ważył na masie, tam sto trzydzieści kilogramów prawie, no musiał zejść do stu czterech. I to też nie było w stu procentach optymalne, bo teraz widzicie, Urs trzyma o wiele lepszą formę cały czas, to za chwilkę ocenimy sobie formę Ursa na, to jest chyba dziesięć, dwanaście tygodni do Arnolda wtedy było, czy trzynaście, no ale wiemy też, że Urs niedawno startował, więc waży około stu ośmiu kilogramów i myślę, że to najlepsze mu o wiele wyjdzie, jak podbije do tych stu dwunastu, trzynastu, niż, mm, niż gdy będzie się, szczególnie, że nie ma tak długiego czasu, jak na przykład Damian miał, żeby sobie zrobić ten off-season, odpoczynek, potem zejść znowu z wagą i tak dalej. Gdy mm, masz po prostu dziesięć tygodni przerwy, to Damian tak samo zrobił. On nie nabijał już tej wagi, ile weszło, tylko tam trzymał powiedzmy przy tych stu dwudziestu i było mu o wiele łatwiej zejść na Olimpię, tak?
Więc sto dwadzieścia osiem, nie? sto dwadzieścia osiem kilo?
Right, right now I have hundred eight.
Ale nie, jak, jak, jak jest na off-season.
Uh, yeah.
But the, the biggest weight?
No okej, no.
hundred thirty, like hundred.
Wow, the same like me.
Yeah.
Ile teraz kilo? To sto osiem. sto osiem? Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, ja robię trening.
Da.
<laughs> Quest pose.
<laughs>
Dancing.
No jak patrzycie na sylwetkę Ursa, nie każdy ma tak rozłożysty, jeżeli chodzi o y, obszerne nogi, jeżeli chodzi o ogólnie o klatkę, pełność, widzicie tutaj widać prążki, nie każdy ma takie barki, wiadomo, nad ramionami obecnie się skupia. To jest genetyka i to nas po prostu różni głównie, jeżeli chodzi o zawodników. Czy trenują ciężej? Szczerze mówiąc, pewnie od niektórych tak, ale no, jak widzę, jak Damian trenuje, czy ja wiem też, jak Mariusz trenuje i trenowałem nieraz z, Mań z Mańkiem, trenuje ciężko. Marcin podobno nie ma praktycznie, że silniejszego chłopa. Jeszcze z Marcinem nie trenowałem. Właśnie Marcin, moglibyście przyjechać tam. Możemy się posiłować trochę. Ja już trochę jem, ty też trochę jesz. Mariusz też trochę je, więc możemy się posiłować, możemy zrobić jakiś fajny trening. Zapraszam, możemy zrobić nogi. Ok. I pamiętajcie o jednym, że żadna z tych metod wszystkich nie zadziała, dopóki ty nie będziesz działał, bo często widzę tak leniwe treningi, takie, które też nie dają żadnej satysfakcji, fazy, zabawy, ale są, bo są optymalne. Optymalne. Do czego? Optymalne, koniec końców, czy coś jest, pokazują nam efekty. Jeżeli efektów nie ma, to czy jest to optymalne?
I'm good.
sto osiem kilo.
Why you capping up?
We survived!
Yeah, that's it for today. Two hours and eighty-three minutes.
Oh my god!
Dwie godziny trzydzieści osiem minut trening łap i barków. Wiadomo, że trenowali we, czwer- we czterech, to trochę to zajęło, no ale no, widzicie, jaka to jest olbrzymia objętość. <laughs> No, obecnie nawet stojąc masz sto czternaście, także
We finished our overtraining arm and shoulder training.
Co? Jezu, brawo, każdy. Nie wierzę. Nie wierzę w końcu. Thank you.
Ko- koniec, koniec.
Yeah!
<laughs>
We survived!
Yeah.
Survived!
That's it for today. Thank you guys. It
Thank you.
It was amazing.
was a pleasure for me.
For me also.
Awesome.
Trust me.
Dziękuję.
Także generalnie zauważ, jak widzieliście na filmie, nie ma miękkiej gry, nie ma opierdalania się, nie ma przetrenowania. To jest mit, bójda. Także lecimy.
pamiętajcie, panowie, to wszystko mówią pół serio, pół żartem, bo powiedział to Urs i fajnie to brzmi, ale oni wiedzą, że no jest, są, efekt, są momenty, w których trzeba odpocząć, są momenty, w których trzeba po prostu, wprost, tak jak Marcin powiedział, zapierdalać.
Tak jak powiedział Urs, co to jest przetrenowanie?
Tak, po, to po hiszpańsku.
<laughs> To po hiszpańsku.
Tak.
Tak, <laughs> to, to, dokładnie.
Co to jest przed, ten zmęczony układ nerwowy?
Nie, generalnie widzicie, pamiętacie wszystkie moje filmy, ja naprawdę trenuję ciężko, lubię trenować ciężko, ale czegoś takiego jeszcze nie przeżyłem, a to tylko potwierdza w tym, że topka Olimpii trenuje na maksa, do odcięcia, a nie jakieś R I R trzy, czy tam e, nie ma przetrenowania.
I słuchajcie, to co powtórzę, to co powtórzę po raz kolejny. Wszyscy potrafimy jeść. Wszyscy potrafią wbić, ale trenować
Tak.
A to moje słowa. <laughs> Pozdro. Tym aspektem zakończymy, ale szczerze mówiąc, e, Podoba mi się to, że panowie mieli opcje i mam nadzieję, że będzie więcej takich opcji i więcej zobaczymy treningów. Szczególnie, że niedługo zaczynają się przygotowania całych, wszystkich na pamiątek chyba, bo Jurek Killer też będzie się przygotowywał, Krystian, Marcin, Mariusz, Bartek też chyba coś tam planuje, więc będzie co oglądać i mam nadzieję, że będzie coraz więcej takich opcji właśnie, żeby obejrzeć ten materiał, znaczy materiału więcej z wieloma topowymi zawodnikami.
To trzeba potrafić, nie? To jest co innego.
Dokładnie tak. Ten mindset, to
Nikt za nas treningu nie zrobi.
To jest tylko, to jest tylko w głowie siedzi.
wykluczenie, tak, to
Tylko w głowie, dokładnie.
Tylko w głowie.
wykluczenie, no.
Tak jak widziałeś, ja puszczałem ciężary, on mówi jeszcze trzy i kura w rękę i dalej, nie?
Ty, to nie, nie ma, nie ma granicy bólu. Lecisz ponad to i o to w tym chodzi. Dobra.
I później dobrze zjeść po takim treningu, to wszystko idzie od razu w mięśnie.
O.
Jutro czuję, że sześćdziesiąt centymetrów w bicepsie. Almost będzie.
<laughs> Także jeszcze raz wielkie dzięki.
Oh, hopefully. Dziękuję.
Dziękujemy, to była dla nas przyjemność z mistrzem Top trzy Olimpia. Myślimy, że w przyszłym roku będziemy kibicować.
Let's go.
Mam nadzieję,
Dokładnie.
We bring it home.
że na żywo.
We bring it home.
Nie, jedziemy kibicować.
Bring it home. I mamy nadzieję, że właśnie Urs bring it home to our home, <laughs> czyli do Polski, że przywiezie właśnie tytuł Mister Olympia, jeżeli chodzi o classic Physique. No i że zobaczymy jak najwyżej zajmujące lokaty, zajmujących lokaty zawodników z całej naszej, a jeżeli chodzi o to, z całej śmietanki kulturystycznej z, od nas, z Polski. Dzięki bardzo, że byliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, co Wy sądzicie o przetrenowaniu i zostawcie łapkę w górę, komentarz, suba, wszystkie te dobre rzeczy udostępnijcie. A ja żegnam się z Wami i widzimy się już niebawem. Do później, przyjaciele.